Słuchajcie, chciałabym się troszeczkę pochwalić nowym nabytkiem. Zaraz Wam to wszystko wyjaśnię. Wracamy teraz do kamperka i w tej chwili mamy tutaj oświetlenie LED. Dobrze. Przełączam na światła, nie wiem, dzienne, mijania. Jak coś, to napiszcie w komentarzu, jak one się nazywają poprawnie. I teraz kolejny. Te wyłączam. I mój nowy nabytek. Zobaczcie, jak pięknie świecą. To jest szperacz. Teraz jak będę jechała gdzieś, gdzie ledwo widać drogę, to już ja ją będę widzieć. Myślę o tym, żeby jeszcze sobie taką na tył zafundować. Zobaczymy, pomyślimy. Dobra. Wyłączam, bo nie chcę mieć akumulatorów wyczerpanych. Dobrze, a idę z wami jeszcze, póki jest widno. Tutaj jest ta droga właśnie taka budowlana w sumie. No nie wiem, jak to nazwać. Mam nadzieję, że ktoś pomyśli tutaj i nie ograniczy spływów kajakowych, bo jednak jesteśmy, słuchajcie, w XXI wieku i ludzie pływają. Więc mogliby pomyśleć o tym, żeby nie ograniczać. Może tu będzie jedna wielka taka rura. Zobaczymy w przyszłości. Spływ miałam zacząć w tym momencie, ale zobaczyłam, że tam znowuż jest, nie, teraz nie zobaczycie wy, sporo tam jest gałęzi. Wchodzą w sumie na środek aż. Zobaczę, co się da zrobić jutro rano. Raczej rano, jak wstanę. W końcu mamy wolne.
I nie muszę wstawać nie wiadomo jak szybko. W tej chwili nocuję w takim miejscu. Nie muszę się teraz wysilać co do miejsca, ponieważ jestem sama. Amela jest u babci, więc nie potrzebuję żadnej trawy, placów zabaw, żeby się nie nudziła. Kajaczek jutro niestety trzeba będzie się trochę nim zająć, umyć. Suszarka jest, czyli wszystko suszę. Więc chciałabym, <laughs> oj Boże, już chyba jestem zmęczona. Chciałabym Wam powiedzieć dobranoc. Spotykamy się jutro, bo jutro kolejny taki dzień takich filmików bieżącej mojej przygody. Napiszcie w komentarzu, czy Wam taka wersja filmików się też podoba. Zobaczymy, bo dla mnie one są fajne. Wtedy czuję się, że jesteście jakby ze mną cały czas w danym momencie, bo każdy filmik zaraz po nagraniu był puszczony. Tak samo jak ten. Zaraz zobaczę, czy zobaczę godzinę. Nie, sorki, nie widzę godziny, ale zobaczcie, mamy tam piękny zachód słońca. Mam widok na góry. Oczywiście też jest tutaj droga, słyszę te samochody, ale one, jak już jest późno, przestają jeździć. Nie ma, nie słychać ich.